Już dzisiaj na pewno ostatni, to tak tylko przejrzeć. Yy, zerknąłem tutaj, mam przejrzeć telefon. Telefon nie ma dźwięków. iPhone sześć S plus w stanie no w, w kiepskim co najmniej, jest po jakimś strzale. No, mm, ciężko tutaj klientowi udzielić gwarancji, że podczas przeglądu wyświetlacz się nie rozleci dalej. Ciężko jest mi to pokazać w ogóle. No ale tu jest dziura po prostu. Nie ma dźwięków. Klient twierdzi, że to jest wina e, wykrywających, że tu wykrywa słuchawki. No ja, ja tu tego nie potwierdzam. Mi tu żadnych słuchawek nie, wykry-, nie wykrywa. Nie potwierdzam tego, miało tu nie być dźwięków. No moim zdaniem to tak, to, to prawda, nie ma tu dźwięków, ale nie ma tu dźwięków melodii jako, tak jak się tutaj rozmawialiśmy. Tylko nie ma słychać tu w słuchawce, w głośniku. Nawet tutaj przy próbie połączenia z numerem alarmowym. Nie, wykrywa słuchawki rzeczywiście, bo jak dzwonię, to podczas przyciszania, podgłaszania. Tak. Tak, no dobra, no zobaczmy. Dziwnie, to naprawdę dziwnie to wygląda. O, postanowiłem, że oficjalnie go tutaj otworzę. Nie będę musiał na matę nawet brać, bo telefon jest po prostu widać, że jest wykrzywiony, bo tu jest szczelina się robi. Także ten wyświetlacz powinien łatwo odejść. Aż jestem ciekawy, jestem tak śpiący, bo tak naprawdę już jest bardzo późno. Jest praktycznie za dwadzieścia pierwsza. Ja już muszę kończyć imprezę dzisiaj, bo naprawdę jestem tak zmęczony. Uchylę sobie tylko ten wyświetlacz, zobaczymy, jak on tam wygląda w środku. A i tak mocniej trzyma niż myślałem. O Jezu. No tak, dobra, i następny. No i dobra, szybko, szybko odpuszczę sobie tak. Widzę, że moja konkurencja tu była prawdopodobnie, chociaż nie jestem pewien. No kurczę, dużo rzeczy tu brakuje. Przede wszystkim jest tak, znacznik zamoczenia czerwony jest zamoczony. Yy...
No właściwie tyle, no bateria była wymieniana Max Life, iPhone sześć S Plus. Spoko, jest podklejka. No tak, brakuje tutaj na pewno śrubki od Taptic Engine, czyli od silniczka wibracji. Dziwnie to będzie latać, ten silniczek. Tak, widzę ślady rdzy na pewno. Tu też śrubki brakuje jeszcze jednej, tutaj przy gnieździe. Boże, tu też brakuje śruby. No telefon niestety w stanie... No ja sobie powinienem to tak od razu odpuścić, ale po prostu z ciekawości jeszcze po prostu zerknę tylko na tę górną tasiemkę, bo to tam jest problem, bo w końcu on... Chociaż nie, problem, no nie, nie wiem w sumie. Kurczę, dlaczego to tak lata, to wszystko? Boże, co to jest? Jezu Chryste. Co to? No to na pewno nie powinno być tak. Nie, dobra. Pobieżnie tylko sobie zerknę, bo na pewno to nic z tego nie będzie. Tracę czas. To jestem pewien. No ale wyświetlacz odszedł bezkolizyjnie, nic się tutaj nie stało. Tu nie ma jakichś śladów korozji, tu też. Może sobie zerknę jeszcze tutaj. Jak to gniazdo słuchawkowe, z czym ono jest połączone? Ono jest połączone tutaj z dolnym modułem, czyli tu, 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 tu pod spodem, dobra. No to jo, szybka akcja. Dziękuję bardzo za uwagę. Dolny moduł, no jak najbardziej jest to możliwe wymiany tego, ale nawet nie podejmuję się tego, bo stan tego telefonu jest, yy, no powiedziałbym, agonalny i unikam kłopotów. No znowu muszę niestety odpuścić i znowu tracę czas, ale tutaj to właściwie to szybka akcja. Masakra. Jeszcze raz odpalę sprzęta. Ślady uszczelek z klienta telefonu tutaj. No widać, że to nie wygląda dobrze. Naprawdę nie wygląda to dobrze, bo tu jest no tak wszystko nierówno.
No ale trudno. Tak musi być. Jeszcze raz jedno sprawdzonko, sekundkę. No nie, on się dopiero rozpędza, więc muszę mu dać trochę czasu. Jednak jest jakaś różnica, kurczę, między tymi nowszymi i taka dość, znaczy znacząca. No jest inne oprogramowanie, no i jest jednak szybszy, prawda, taki telefon za pięć tysięcy. Tak jak ja używam na przykład jedenaście czy dwanaście Pro, no trzynaście Pro sprzedałem, bo nie sprawdził się do mojej pracy. No i zerknijmy, momencik. No ale od razu słychać, że nie ma dźwięku, bo w momencie, kiedy kowadełko jest podniesione do góry, no i tutaj wykrywa słuchawki i podobno na słuchawkach chodzi. Czy to jest zwarcie na płycie? Czy to jest zwarcie na płycie, czy to jest zwarcie na yy, taśmie? Mm. Mm, kurczę, jeszcze jedna rzecz. Mogłem jeszcze jedną rzecz sprawdzić i szybko to odkręcę, bo to szybka akcja jest, bo gdybym odpiął dolny moduł, to telefon, gdyby na nim zwarcie było, na tym dolnym module, to ten telefon powinien tego zwarcia nie mieć. Czyli wyłaź. Dobra, już nie będę zmieniał tych rękawiczek, bo są podziurawione całe. Czyli jak odepnę dolny moduł, to ten moduł, który znajduje się złącze słuchawkowe, będzie odpięty i nie powinien robić zwarcia, jeśli to jest przy nim problem, jeśli jest problem przy płycie głównej. O Boże, tutaj wszystko lata. Tu też widać, że to było już wymieniane, ktoś tutaj coś kombinował. Ja nie będę po tym po kimś poprawiał za taką podstawową stawkę, na pewno nie. Tu stawka razy trzy, więc razy trzy to wymiana gniazda ładowania w tym przypadku. No to nie dwieście, a sześćset, więc to się nikomu nie opłaca. Nie chcę też krzywdzić klienta, nie znam jego historii. Dobra, odepnę sobie tutaj baterię i odepnę ten dolny moduł. I jeszcze raz włączę. Mamy jabłko. Ja już niestety muszę iść spać. Jutro też mnie czeka ciężki dzień. Przesuwam kolejkę o jeden dzień. Muszę przesunąć, bo nie wyrobię. No i dobra. I teraz. No tak, tu już powinien być teraz dźwięk. Normalnie powinien być, słychać powinien być z głośnika. I teraz pytanie, czy to jest... Ale w tej chwili podgłaszam buzer. Dobra, dzwonię.
I tak, i zwarcia nie ma, głośnik działa, czyli problem istnieje po stronie dolnego modułu. I widać, że on był wymieniony i widać, że jest w kiepskiej kondycji i naprawdę nie ma sensu montować takiego badziewia, tak jak tutaj jest zamontowane, bo tu jest zamontowany prawdopodobnie jakiś zamiennik, bo tak oryginał nie wygląda. Jest to też od razu jakaś tam antenka. Nie ma sensu. Lepiej zamontować w iPhone'ie z demontażu część oryginalną. Co by to nie było, czy to jest gniazdo, czy to jest cokolwiek, no. Jezu, tutaj śruby się nie zgadzają, to są śruby nie tak wkręcone, no nie te całkowicie. Nie, dobra. Nie, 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 nie. To przecież to jest nie ta śruba całkowicie. Jezu. <clears throat> Zerknę jeszcze tutaj pod tą blachę z ciekawości. No nie pamiętam, czy to złącze słuchawkowe to nie jest przypadkiem gdzieś wpinane tutaj. Ale nie, no jak wpinane. No ale zerknę, zerknę, tak na szybkości. Jeszcze jedna śrubeczka. Bo bym nie mógł zasnąć potem. No. Mhm. Okej. Czyli mamy tutaj Taptic Engine wpinane. A to jest razem z tasiemką i tu idzie... No źle to wygląda. Nie, no nie, no źle. No nic, jest tu zwarcie, jest tu skurcze, kawałki tytoniu, rdza, no, no. Nie, dobra, no i cóż, no to nic więcej tutaj nie wskuram. To po prostu trzeba wymienić. No to już klient wie, klient jest sprytny, to sobie sam wymieni, podejrzewam. A jak sobie pomyśli, to kupi oryginał. Jak będzie bardzo bogaty, to kupi zamiennik i straci pieniądze oczywiście. No to nic z tego nie będzie. Jak śruby się tutaj w ogóle nie zgadzają. Masakra. Takie niuanse jak właśnie śrubki w iPhone'ie, widać, że one są każda inna, mają znaczenie i to naprawdę olbrzymie. I tak jak tutaj, to jest ta długa śruba, gdyby gdzieś indziej była wkręcona, to wiadomo, że będzie tulejka i mało komu by się chciało w tym grzebać. No czasami oczywiście, jak tam zależy ile warstw leci, nie każdy chce, nie każdy lubi drutowanie.
Teraz jeszcze raz odpalimy. Może coś pomogło. No jest dzisiaj to niestety trochę nieudanych przypadków, bo mam ten nieudany, na nic z tego nie będzie. Mam A siedem dwa tysiące osiemnaście, gdzie zamówiony wyświetlacz niestety i się okazuje, że nie wyświetlacz, mimo tego, że dwa ampery pobiera podczas ładowania. No i mam nieudanego ósemkę, poprzedni iPhone, który się okazał krzywy, prawda, gdzie musiałem najpierw zrobić ładowanie, gdzie dopiero w momencie, kiedy zacząłem montować wyświetlacz, zauważyłem, że po prostu telefon jest wykrzywiony. O, już widać, że nic z tego nie będzie, bo już wykrywa słuchawki wpięte. I niekoniecznie to musi być moduł, ale tak czy tak, ja dziękuję ślicznie i wyłączam sprzęta, pozdrawiam, nie, nie podejmuję się. Mam za dużo pracy, żeby robić sobie kłopoty. Wolę zrobić prostsze rzeczy szybciej pięć razy i zarobić, niż się tutaj bawić w coś, co już było robione. Źle są powkręcane śruby, stan jest kiepski, nie rokuje to nic dobrego. Także dzięki i pozdrawiam.